Lipsko pod Zamościem to była dzisiaj moja pierwsza aktywność z samego ranka. Jak być może część z Was zauważyła, na pewno prezydent Białej Podlaskiej ten moment pamięta na spotkaniu w Białej Podlaskiej. Zostałem zaproszony przez rolników i przedsiębiorców rolnych właśnie do Lipska pod Zamościem. Oni protestują przeciwko temu, co spowodowało tak wielkie emocje i taką ludzką, zwykłą złość wśród rolników polskich, ale także wśród właściwie wszystkich obywateli, bo gdzieś w finale mówimy także o konsumentach zboża, mąki, chleba i o tej niepewności, która zaczyna towarzyszyć nie tylko rolnikom w tej kwestii, czyli niekontrolowanego, niesprawdzanego ukraińskiego zboża w Polsce, ale też tej niepewności dotyczącej standardów sanitarnych, jakościowych dotyczących tego zboża. Moje wrażenie było, właściwie powiem wam szczerze, wgniatające w ziemię w czasie spotkania z rolnikami. Tam pod Zamościem usłyszeliśmy rzeczy, które są właściwie opisem zaniechań, a być może także brudnych interesów, to w skali właściwie takiej niewyobrażalnej. To, co wszystkich zaskakuje, to właściwie bezczelność władzy, która przez wiele, wiele miesięcy, od roku właściwie do wczoraj, wmawiała wszystkim, być może także sobie, że nic się nie dzieje, że nie ma żadnego problemu. I w czasie, kiedy od maja zeszłego roku, ja na początku czerwca miałem spotkanie z rolnikami na Dolnym Śląsku i wtedy głośno o tym mówiliśmy. Ale już od maja zeszłego roku polscy rolnicy podnieśli krzyk, że dzieje się rzecz bardzo niebezpieczna z punktu widzenia ich takich zupełnie podstawowych interesów. I ci, którzy ten krzyk podnosili, a ja to robiłem od czerwca, słyszeli w odpowiedzi, że nic się nie dzieje, że to jest ruska propaganda, że to jest wiadomo Tusk, to jego wina i tak dalej, ale że tak naprawdę nie ma problemu. I powtórzyli to i w lipcu, i wmawiali w międzyczasie rolnikom, żeby się nie spieszyli ze sprzedażą zboża, mimo że wtedy mogli osiągnąć ceny naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite. W październiku, w listopadzie, kilka miesięcy temu, ministrowie, premier ciągle wmawiali wszystkim, że nic się nie dzieje, wszystko jest w jak najlepszym porządku, że ktoś wymyśla te problemy z ukraińskim zbożem. A przecież nie ma mowy o tym, żeby nie wiedzieli, bo przecież to wszystko Powinno być i z całą pewnością było jakoś monitorowane przez służby państwowe. Czy to jest kolej państwowa, czy to jest CŁO, czy to są inspekcja sanitarna, czy to jest Ministerstwo Rolnictwa, no można tak, czy to są, czy to jest spółka Elewarr, to jest wszystko państwo. I przedstawiciele tego państwa, mając wszystkie narzędzia w ręku, całą wiedzę, wmawiali wszystkim w koło, że nie ma problemu. A ktoś w tym czasie zarabiał też na tym brudne pieniądze. I dlatego nie dziwmy się, że ten dzień zaczął się trochę tak jak każdy dzień w ostatnich miesiącach, a więc od rozmowy z Polakami wściekłymi, że ktoś robi w to sposób tak bezwzględny w konia, że ktoś zarabia na ich, na tym, co oni tracą każdego dnia. To zresztą takie dość symboliczne było, muszę wam powiedzieć, że jadąc tam na Zamojszczyznę, pod Zamość, do Lipska, mijałem też dziesiątki transparentów i banerów rozwieszonych na domach i płotach ludzi, którzy protestują przeciwko tym brutalnym wywłaszczeniom pod to sławetne CPK. Jeden napis to było już za Zamościem. Jeden napis był szczególnie taki emocjonalny. Duży transparent wiszący na domu. PiS zabiera nam nasze domy. Już nikt nie ma złudzeń, że to jest ten partyjny kaprys, aby budować ten pomnik wielkości, jakim ma być CPK, wielkości Kaczyńskiego, jest tak naprawdę kosztem tysięcy polskich rodzin. Ja właściwie, no, jak wiecie, jeżdżę od miasta do miasta, od północy na południe, ze wschodu na zachód i właściwie wszędzie bez wyjątku, byliście ze mną we wszystkich tych miejscach. Spotykamy ludzi, którzy czują się okradani, którym się niszczy życie poprzez niekonsultowane, brutalne w metodzie akcje wywłaszczeń. Pod to chorałowo pisowskie CPK. I mówię o symbolicznym wymiarze, chociaż dla tych tysięcy polskich rodzin to jest wymiar bardzo praktyczny, ale było właśnie w tym coś symbolicznego, że pokonuję te dziesiątki, setki i tysiące kilometrów i wszędzie spotykam ludzką krzywdę. I wszędzie spotykam polskie rodziny, polskich przedsiębiorców, polskich rolników, którzy na co dzień borykają się z nadzwyczajną wprost arogancją władzy, niekompetencją i bardzo często zwykłym złodziejstwem, ich kosztem.
Mógłbym powiedzieć, że miałem satysfakcję z tego dzisiejszego porannego spotkania, bo ludzie tam nie owijali w bawełnę i mówili bardzo mocnymi zdaniami, co myślą o tej władzy i czego życzą tej władzy i jak traktują kolejne obietnice, mając to doświadczenie, jakie mają miliony Polaków, znaczy od łatwości wypowiadania tych słynnych zdań. Chcemy, aby, zrobimy, być może, jakby te puste słowa, a później ewentualne obietnice, że się podzieli pieniądze Polaków pomiędzy innych Polaków po to, żeby rozwiązać problem, który samemu się stworzyło. To jest ta istota władzy pisowskiej. Ale nie miałem satysfakcji, bo wiem, że skala tej niekompetencji, złodziejstwa i takiego egoizmu partyjnego, cwaniactwa, ona przekroczyła już wszystkie miary i że tak naprawdę to nasze zadanie i chciałbym, żebyśmy to wreszcie też sobie bardzo głośno i wyraźnie powiedzieli. To nasze zadanie, a więc najbliższe wybory, to nie jest zadanie, żeby wygrała nasza partia polityczna te wybory. Dzisiaj wszędzie, w każdej polskiej miejscowości Polki i Polacy myślą o tym, żeby to jak najszybciej się skończyło. Żeby rządy tych ludzi niepohamowanych w pazerności i no, z całą pewnością są też rekordzistami niekompetencji, żeby ktoś położył temu wreszcie kres. I nasza odpowiedzialność jest tym większa, im większe cierpienie ludziom zgotowali rządzący. Tu nie chodzi o satysfakcję ze sportowego zwycięstwa, tu nie chodzi o to, jaka partia będzie miała jakie sondaże, jakie słupki i jaki na końcu wynik. Tu chodzi naprawdę o los tych, którzy dzisiaj są przez tę władzę wykorzystywani, okradani, którymi ta władza na co dzień pogardza. Chciałem wam bardzo podziękować też za waszą obecność, podobnie jak w województwach, które już wizytowaliśmy przez te 2 miesiące. Także i tutaj no, zaimponowaliście mi swoją pracowitością i takim zaangażowaniem, determinacją. Byliście we wszystkich powiatach Lubelszczyzny. Tych danych już jest tyle, że ja naprawdę sobie bez notatki nie jestem w stanie poradzić. No, sam fakt, że byliśmy do tej pory w 6 województwach jako Klub Parlamentarny Koalicji Obywatelskiej i odbyliśmy tam 658 spotkań. No to świadczy o skali właśnie naszej determinacji i wiary w to, że zmiana jest niezbędna, zmiana jest możliwa i że zależy w dużej mierze od tego, ile my w to właśnie własnej energii, determinacji włożymy. No, mieliśmy wczoraj okazję już rozmawiać z ludźmi na spotkaniu w Białej Podlaskiej. Mi bardzo utkwiły w pamięci to, że ludziom też się chciało przyjechać i powiedzieć głośno, a jechali czasami dziesiątki kilometrów. Na przykład mieszkańcy Rzeszczynki i innych okolicznych miejscowości w gminie Kodeń. O, nauczyłem się też odmiany, nie jest takie proste, że to jest w Kodniu, a nie w Kodeniu, także uprzedzam tych, którzy się nie przygotowali. Więc i tam ludzie mają problem właśnie też z tą arogancją i takim no, traktowaniem ludzi jak ich żywotnych takich interesów, ich miejsca, w którym żyją, jak byle czego. Tam to jest problem instalowania kurników na skalę taką przemysłową wbrew woli mieszkańców i wbrew interesom tych gmin, bo to nie jest tylko kwestia jednej gminy. Oni są bardzo dumni i szczęśliwi, że mieszkają w tak unikatowym miejscu i są przerażeni nie tylko tym, co może ich spotkać, ale co może też zdewastować walory tego miejsca, w którym przyszło im żyć. I tam umówiliśmy się, że ci protestujący z Rzeszczynki i z innych miejscowości będą pod specjalną naszą opieką. Pani poseł Dorota Niedziela powiedziała mi, że już jest decyzja o zwołaniu komisji w tej sprawie. Nawet zanotowałem w trybie artykułu 152, brzmi groźnie i mam nadzieję, że rzeczywiście będziecie tam bardzo zdecydowani, żeby bronić tych ludzi. Szefowa Zielonych, pani poseł Urszula Zielińska też obiecała tym, którzy przyjechali, domagać się swoich praw, że będzie monitorowała całą naszą akcję pomocy w tej kwestii. CPK. Mówiłem już o tym, co widziałem na drodze do Zamościa i do Lipska, ale wiem, że miało miejsce spotkanie w Krasnymstawie i tam ludzie też bardzo głośno podnosili te kwestie, bo to jest nie tylko Izbica, to nie tylko, ale też Krasnystaw. Ludzie mają coraz częściej takie poczucie, że mogą stać się rzeczy nieodwołalne. Ja dlatego tak jeżdżę z wami przecież po Polsce, bo też często podnosimy w imieniu tych ludzi, razem z tymi ludźmi krzyk, bo mamy i mamy na szczęście pierwsze efekty. Będąc w opozycji, nie mając narzędzi do podejmowania decyzji, nie mamy jeszcze tej odpowiedzialności i władzy, podkreślam słowo jeszcze, ale Jesteśmy w stanie zaoferować ludziom naszą obecność i wspólny głos, wspólny krzyk wtedy, kiedy trzeba krzyczeć. I to jest coś więcej niż nadzieja. Ja jestem prawie pewien, tak jak to było kilka miesięcy temu, kiedy pojechałem do Raciborza i kiedy no, sami związkowcy tam w Rafako powiedzieli tak, dzięki temu, że pan przyjechał, oni się wreszcie obudzili, zobaczyli, że mogą stracić głosy i że ta akcja przyniosła pozytywne rozwiązanie, udało się uratować poważną, z wielkimi tradycjami fabrykę. Ja jestem też przekonany, też dlatego naszym obowiązkiem i zadaniem jest też głośno krzyczeć w imieniu tych, którzy będą, czy są, czy mają być wywłaszczani. Może uda się spowolnić ten proces i po wygranych wyborach zatrzymamy tę inwestycję, która jest przeprowadzana kosztem ludzkiego nieszczęścia, ludzkiej własności. Dzisiaj na tych spotkaniach w 24, już podkreślałem, we wszystkich 24 powiatach województwa lubelskiego, mieliście 16 spotkań otwartych, ponad 80 różnego typu wydarzeń i to, że od wielu miesięcy i coraz intensywniej posłanki, posłowie, senatorki, senatorowie Koalicji Obywatelskiej są wszędzie tam, gdzie dzieje się krzywda, gdzie dzieje się zło, gdzie władza kradnie w sposób zupełnie bezwstydny. Ludzie zaczynają wierzyć, że nie są osamotnieni. Ja wtedy, kiedy zdecydowałem się na wezwanie do marszu 4 czerwca i mówiłem o tym wczoraj też w Białej Podlaskiej, miałem takie absolutne przekonanie, że to, co jest dzisiaj potrzebne, to pokazanie, że oni nie pozostaną bezkarni, a ludzie nie będą samotni w swoim nieszczęściu, w swojej krzywdzie. I to jest zawsze, też użyłem tego brutalnego, ale moim zdaniem prawdziwego porównania. Mafia boi się ludzi zorganizowanych, którzy ramię w ramię stają i mówią dosyć tego. Jeśli zobaczą tysiące ludzi na ulicach Warszawy, to zastanowią się 5 razy, zanim zdecydują się na podsłuchiwanie opozycji, sfałszowanie wyborów, okradanie nas z demokracji, a do tego czasu będziemy dzisiaj jesteśmy w Lublinie, za 2 dni będziemy na Podlasiu, później będziemy na Podkarpaciu, będziemy w województwie świętokrzyskim i tak dalej. Do 4 czerwca objedziemy wszystkie województwa i wszędzie będziemy pokazywali, że ludzie nie są sami, że ta władza nie będzie bezkarna.
Mam nadzieję, że z tych spotkań, nic dziwnego, że dzisiaj tyle mówimy o polskich rolnikach i o tym, co władza zrobiła, ile ran zadała polskiemu rolnictwu i polskim rolnikom w związku z tą niekompetencją i pazernością. Dzisiaj warto też głośno zażądać i robię to w imieniu tych wszystkich, których spotykam w całej Polsce, aby komisarz wyznaczony przez PiS, komisarz do spraw rolnictwa w Unii Europejskiej, który w marcu, 2 tygodnie temu, rozkładając ręce, powiedział, że on czeka na jakieś dyspozycje od Kaczyńskiego, czy od PiS-u, czy z rządu. Żeby, i to nie jest kwestia honoru, bo ja już dawno przestałem apelować do takich uczuć, jeśli chodzi o pisowców, ale w interesie jakby polskiego rolnictwa, ale też samego komisarza Wojciechowskiego. Podaj się, chłopie, do dymisji, zrezygnuj. Zmarnowałeś ten rok, zmarnowałeś ludziom ich wysiłek, ich pieniądze, ich ciężką pracę. Nie ma co czekać na jakieś procedury odwoływania. No, naprawdę, szkoda każdego, każdego dnia i można to zrobić od ręki, jeśli komisarz sam zrezygnuje. Ja dzisiaj spotkałem, no i to nie jest propaganda. Ja dzisiaj spotkałem tylko w Lipsku pod Zamościem co najmniej 5 osób, rozmawiałem tam z wieloma rolniczkami i rolnikami, z których każda wydawała mi się bezdyskusyjnie bardziej kompetentna niż komisarz Wojciechowski w sprawach rolnictwa. To sprzątanie Polski trzeba zacząć nie po wyborach, tylko od dzisiaj. Dlatego będziemy, tak jak powiedziałem, będziemy wszędzie tam, gdzie taka jest potrzeba, będziemy głośno razem z ludźmi krzyczeć i z całą pewnością, zanim wygramy wybory, uda nam się jeszcze kilka rzeczy naprawić, wyprostować, a przynajmniej zatrzymać. Właśnie dzięki temu, że jesteście w tej wyjątkowej trasie każdego dnia, każdego tygodnia ze mną. Jeszcze raz wam bardzo, bardzo za to dziękuję i do zobaczenia pojutrze na Podlasiu. Wszystkiego dobrego.